Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku The Sims 4 Challenge 100 dzieci. Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy. Jak widzicie, Leon za chwilę zaczyna szkołę, Iga to samo, a mamusia tutaj nakarmiła swoje dziecko, a widzę, że dziecko jednak nie chciało jeść. Kaja, co się dzieje z tobą? Może ciebie po prostu pokołyszemy, przytulimy i porozmawiamy z naszym dzieciątkiem, bo chyba potrzebuje kontaktu, tak mi się wydaje. Dzieciaczki się szykują do szkoły, jedzą tu śniadanko. Właściwie jeszcze Iga nie dotarła do lodówki i muszę wam powiedzieć, co tutaj znalazłam. Zobaczcie, i tutaj jest taka strzałeczka, kliknij, aby rozwinąć Dzień Nieumarłych. I tu mamy informację, wyzwanie z okazji Dnia Nieumarłych kończy się za 30 dni. Ta rodzina zebrała 0 z 9 cukrowych czaszek. Aby wziąć udział w wyzwaniu, użyj telefonu, wybierz zakładkę Interakcje społeczne, a następnie wezwij Jasmine Holiday. Kiedy Jasmine się u ciebie zjawi, porozmawiaj z nią, aby dowiedzieć się czegoś o obchodach Dnia Nieumarłych, które mają miejsce. Chyba zaraz to zrobimy, spróbujemy to zrobić. Jasmine Holiday jest znana z tego, że była tutaj w wyzwaniu rosnowocowym, także ciekawie, może niech nasza mama napije się wody i usiądzie tutaj koło swoich dzieci i za chwileczkę spróbujemy odnaleźć w telefonie tą interakcję. Wezwij Jasmine Holiday. Przypominam, że urodził nam się dziedziuśko. Tutaj jest dziedziuś, gdzie on jest? Halo? Proszę bardzo, nasza Kaja urodziła się w poprzednim odcinku, no i nasza Laura jeszcze nie jest w ciąży, więc mogę Wam powiedzieć, ile dni zostało. 11 dni do kolejnej grupy wiekowej, czyli będzie wtedy dorosła. Zaraz Jasmine do nas przyjdzie, dzieciaki już zjadły, idą do szkoły, dokładnie tak. Chłopie mój drogi, już myślę, że możesz nie kończyć tego jedzenia, widzę, że nikt nie dokończył, no ale co zrobić? A Jasmine za chwileczkę pewnie zapuka do naszych drzwi. Czy to jest Jasmine? Czekaj, czekaj. Tak, koordynatorka wyzwania, tak więc może spróbujmy ją tutaj zatrzymać. Spytaj o wyzwanie z okazji Dnia Nieumarłych. Gdzie ona idzie? Okej, przy naszej skrzynce stoi, dobra. Tutaj zaznaczymy, żeby się uczył pilnie, uczyła. Tutaj nasz mały też idzie do szkoły. A my lecimy do Jasmine i tak myślałam, żeby jeszcze dzisiaj zrobić masaż na płodność. Zobaczymy, ile rzeczy nam się da ugarnąć w jednym momencie. I przeczytajmy teraz. Wyzwanie z okazji Dnia Nieumarłych zostało rozpoczęte i potrwa przez jakiś czas. Inni mieszkańcy już świętują na ulicach. Szukaj w swoim otoczeniu simów ubranych w kolorowe stroje i pytaj ich o cukrowe czaszki. Po skompletowaniu kolekcji cukrowych czaszek twoi simowie będą mogli dołączyć do uroczystości. Wystarczy, że umieścisz 9 czaszek w gablocie na cukrowe czaszki, a odblokujesz interakcję Czcij pamięć zmarłych. Dzięki niej twoja rodzina otrzyma 10. złotą czaszkę, a wachlarz dostępnych interakcji z mrocznym kosiarzem zostanie poszerzony. Uuuu.
Powiem wam, że gruba impreza. Jasmine umieściła w wyposażeniu twojej czaszki gablotę na twojej czaszki, twojej simki, twojej rodziny, gablotę na cukrowe czaszki, aby pomóc ci rozpocząć wyzwanie z okazji Dnia Nieumarłych. Jeśli nie podoba ci się kolor gabloty, możesz kupić inną, korzystając z katalogu obiektów dostępnego w trybie budowania. Czy możemy jeszcze ją poprosić? Nie. W sensie chciałam poprosić o czaszkę, ale tylko simów będziemy mogli prosić. W wyposażeniu rodziny to się znajduje, więc wejdźmy w wyposażenie rodziny. I tutaj mamy, słuchajcie, gablotę na cukrowe czaszki i może ją gdzieś powiesimy. Tylko zastanawiam się gdzie, żeby naszych dzieciaków nie przestraszyć. Może u mamy w pokoju spróbujemy to powiesić. Tak wygląda ta gablota. Ok, i będziemy tutaj umieszczać czachy. Jak widzicie, na razie nie mamy żadnej... Ok, czci pamięć zmarłych. Fajnie, bo mamy naszą Eli, która nam umarła i mamy jej grób w wyposażeniu, więc to spoko. Dobra, czekaj, nasz mały się wkurzył, nie wiem dlaczego. Rozgniewany. Dobra, bo ma cechę złe, dobra. Dzięki babka, wszystko ogarnęliśmy. Ja się rozejrzę, czy nie widać tutaj jakichś simów w przebraniu z tymi czaszkami. Jak na razie tutaj nic nie widzę, ale oni często też łowią ryby i tutaj często się można spotkać. Ale nie ma nikogo, więc plan na teraz. Zobaczymy, jak nasza Laura się czuje. Czuje się spoko. Wybieramy się na masaż płodności, bo chcielibyśmy bliźniaczki, tak więc klikam M i podróżujemy. O nie, nie, czekaj w kolejce, tego nie robimy. <laughs> Kliknęłam sobie, żeby podróżować do spa i znalazłam z moich znajomych Mirosława Pstro, który jest przebrany w tą czachę, tak więc zaprosimy go razem z nami do podróży. Może da nam czaszkę. Fajnie. Dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy w nowym spa, a Mirosław Pstro niestety nie jest już w przebraniu czaszkowym. I zobaczcie, jak spa fajnie wygląda. Ogólnie wzięłam spa, najpopularniejsze teraz, chyba tak to było i takie spa nam wyskoczyło, takie bardziej babskie, kobiece, ale powiem tak, trochę się zacina ze względu na ilość pięter, więc niech nasza Laura się przebierze i na samym początku poszukamy jakiegoś stołu do masażu, gdzie byśmy mogli poprosić o ten masaż. Ok, tu są jakieś babki, więc zróbmy tak. Poddaj się masażowi i wybierzemy masaż wzmagający płodność. Dokładnie to potrzebujemy. Weźmy sobie Helenę Kopytko. Same stare babki tutaj są. Nie wiem, po co ten Mirosław Pstro tutaj za nami łazi, jak my nie chcemy z nim gadać, ale wzięliśmy go tylko i wyłącznie po to, żeby może znaleźć, czy będą czaszki. Dziwne, że tutaj simowie są sami w siwych włosach. Naprawdę, no sami, dosłownie. Gdzie jest nasza Laura? Okej. Tutaj już się poddała masażowi, a my wejdziemy sobie na górę, zobaczymy, jak wygląda spa. Widzicie, jakieś nawet jedzonko tutaj jest. Można sobie zrobić, fajnie. A restauracja tu jest. A, znaczy restauracja, nie wiem, bo to jako spa jest oznaczone, więc nie wiem, czy to tak będzie działało. Tu jeszcze jest, można sobie ćwiczyć jogę, siłownia, kolejne masaże i kolejne piętro, już nic nie ma. Całe szczęście, bo już by się znowu jeszcze gorzej zacinało. Zobaczmy, jak wygląda masowanie naszej Laury. Ale ma czerwone plecy, spójrzcie na to.
O kurde. Czy ona taka opalona, czy takie czerwone ma plecy? No nie wiem. Sul, sul, witają się nowi Simowie. Czy to ktoś z naszej rodziny? Joanna Kawka nie. Gościu sobie tutaj pompeczki robi, a my czekamy na masażyk i czekamy. Może trochę przyspieszymy, bo zazwyczaj te masaże trwają dość długo, ale jeżeli chodzi nawet o na zewnątrz, pięknie wygląda ten ogród. Wszystko mi się bardzo, bardzo podoba. Myślałam, że mamy duży zapas czasu, a tak patrzę, że dalej ten masaż trwa. Okej, jakieś książki tutaj przyleciały. No dawno nie pisaliśmy żadnej książki, jak widzicie już po 22 nawet niektóre były. Może by zacząć znowu pisać. A jeżeli chodzi o nasze malunki, zobaczcie. Potrzebujemy jeszcze 4 arcydzieła. No ciężko z tymi arcydziełami jest. Niestety, reaguj na masaż. Dobrze, czy już zareagowałaś? Słuchajcie, jest. 12 godzin trwa nasza wzmożona płodność, więc kończymy zabawę w spa i lecimy. Myślę, że te spa jeszcze odwiedzimy, bo jest dość fajne. No i skoro mamy masaż, możemy zapukać do drzwi do nowego domku, gdzie czeka kolejny tatuś. I tatuś został stworzony przez któregoś z moich widzów. Na początku znajdźmy tatusia, zapoznamy go i zaraz Wam pokażę, kto go stworzył, bo nawet go pobrałam sobie, także super. I tu jest tatuś, chodź, chodź. Flirciarskie zapoznanie. Nazywa się on Marco Luet. Chyba tak to się czyta, poczekajcie, wejdźmy do galerii. Tum, tum, tum. Tutaj jest galeria i tak. Został stworzony przez Mateusza 23400. Poznaj Marco Luet. Mam nadzieję, że tak to się czyta. To Hiszpanin, który musiał uciec z kraju i teraz został nauczycielem historii. Więc jeżeli chcielibyście stworzyć tatusia do rozgrywki mojej, żeby tutaj się pojawił, to dajcie dokładnie taki hashtag 100 dzieci gram Paula i wtedy ja sobie pobiorę tatusia, no nie? Także tak wygląda ojciec. A dom pobrałam z galerii Grey Modern Base Game i on jest stworzony przez taką użytkowniczkę, możecie sobie znaleźć. Tak więc tak to. A jeszcze Wam pokażę przy okazji, słuchajcie. Ostatnio pojawiła się nowa budowa, pokój dla chłopca, tutaj udostępniłam, więc możecie sobie zerknąć. Niedawno, wczoraj był ten odcinek dokładnie, a jeżeli jeszcze nie widzieliście, to jakiś czas temu dla dziewczynki też był robiony, tak więc wpiszcie sobie budowa GramPaula i znajdziecie na pewno. Okej. Wracamy do rozgrywki, zapoznajmy tego gościa i za chwileczkę sobie też przejrzymy, jak wygląda ten domek. W środku troszkę na czerwono, widzę, że to pokój dla dzieci, bo jest ta lampka. I spróbujmy tutaj, nie wyznać zauroczenie, nie, może nie, ale pochwalmy go szczerze i romantyczne, spróbujmy słodkiej gadki.
Gorba. Kinia Pabim.
Może się tutaj nabierze na nasze romantyczne rzeczy, wymieńmy się z nim numerami.
Watanabe. Yakulau Dunba.
Myślę, że to taki flirt na początku jak najbardziej okej, bo wymiana numerami nie jest aż tak zobowiązująca, tak więc zaczynamy, żeby gościu tutaj się nie zraził.
Rugi Payun.
Spróbujmy sobie go również objąć, może pochwalimy jego wygląd. No, także tutaj kombinujcie, moi kochani. Widzę, że tutaj jakieś interakcje latają pięknie, a my sobie spojrzymy. Także mamy tutaj garaż i siłownię w jednym, śmiesznie to wygląda. Dalej jest salonik, Kuchnia. Sypialnia jedna, łazienka. O, łazienka bardzo ładna, bardzo mi się podoba, zobaczcie, fajna. Okej, jak tam wasze flirty? Jest, jest, dobrze.
Pinguna.
Pierwszy pocałunek można już spróbować.
Oh, Pimpini.
Dobra, i ten garaż mi się podoba fajnie, tylko szkoda, że nie ma samochodów. To jest taki minus dość duży. Mamy tutaj basenik. No i na górze jest pocałunek, czy nie? Jest. Super, cieszymy się bardzo, tak więc może jeszcze jakieś inne flirty tutaj poślemy mu pocałunek. O, tam było coś takiego fajne. Odważna gadka na podryw, poprosimy to. Także tutaj jest pokój dla dzieciaków jeden, drugi, kolejna sypialnia. Czy możemy się postarać o dziecko? Jeszcze nie, ale mam nadzieję, że zaraz to się uda. Tak więc lecimy sobie tutaj. A, szczęśliwy flirciarz nasz, oj, oj, oj. Dobra, czyli jeszcze coś trzeba zrobić. Ucałujmy mu dłonie. Jest, postaraj się o dziecko z Marco Luet. Dobra. Także tak to taki spoko domek. Niby taki kwadratowy, ale coś sobie ma, no nie? Ja powiem wam, że mam problemy z zrobieniem tych dachów i tak dalej, ale ten dom mi się podoba. Fajny jest, naprawdę, bardzo fajny. Dobra, czy oni się starają o dziecko? Tak. Dobra, może troszkę przyspieszymy, a ja przy okazji sprawdzę, co to za interakcja rodzinna. Brak rodziny, przecież rozmawiała z dziećmi dziś rano, nie wiem, o co chodzi. Zaiskrzyło, wymiana numerów. Okej, tutaj ta płodność, dalej mamy pierwszy pocałunek, nowe dziecko. Czyli w ciąży jest. Kobieto moja kochana, prosimy o zrobienie testu ciążowego. Leć. Dobra. Oby było, oby było i oby były bliźniaki. Tutaj bądźmy dobrej myśli po prostu i tyle. A dzieciaki nasze niedługo ze szkoły wrócą, ale nam się długo z tym wszystkim zeszło. Niedobrze, co? Jest w ciąży, dobra, a ja się rozejrzę, czy tu się coś dzieje? A nie. Nie ma żadnych ludzi, żadnych simów, a może jacyś idą. Zatrzymamy, wydaje mi się, że tutaj jacyś nasza rodzinka mieszka, więc może simowie z naszej rodziny się kręcą. Dokładnie, Zuzia Handryt, dalej mamy Elizę Handryt, którą znamy bardzo dobrze, a wręcz śmiałabym powiedzieć doskonale, a żadni simowie tutaj jak na razie nie chodzą przebrani w czaszki, więc jeszcze żadnych takich nie zobaczyliśmy. Dobrze, więc możemy teraz podróżować, wracamy do domu, bo już nie chcemy u tego gościa siedzieć. Dowiedział się radosnej nowiny i plusiki poleciały, tak więc klikamy M i wracamy do domku. Jesteśmy, jesteśmy. Widzę, że tutaj coś z pęcherzem się dzieje, z głodem również, tak więc na sam początku leć Laura skorzysta, jesteś w ciąży, tak więc nic dziwnego. Jakieś jedzonko tu zostało, jeszcze jest dobre, godzinka. Tu 6 godzin, także spróbujmy to zjeść, a to na razie schowajmy.
Trzeba po dzieciakach skończyć jedzonko. A, jakieś żabki moglibyśmy też rozmnożyć, no problem. I popatrzę w międzyczasie, czy widzę tu jakichś simów czaszkowych. Jestem ciekawa właściwie, czy wy też bierzecie udział w tym wyzwaniu, bo mnie one interesuje. Tak więc tak jak zwykle w rodzinie 100 dzieci to jest taka i rozgrywka, można by powiedzieć, w kierunku tych 100 dzieci, ale też bardzo taka luźna gra, więc to jest moja ulubiona seria tak ogólnie, z tego względu, że po prostu mamy tutaj możliwość robienia tak naprawdę wszystkiego i ja zawsze tutaj sobie rozkminiam wszystkie nowości i tak dalej, także jest fajnie, jest super, także nasza Laura niech sobie zje, aha, bo ona jakieś obrazy malowała, zobaczcie. Tutaj taki krajobraz, fajnie to wygląda, pejzaż, no nie? Jakość wspaniała, niestety nie jest to doskonała, jak była doskonała, to by było arcydzieło, ale niestety sprzedamy wszystko kolekcjonerowi. To też, czy tu nam coś jeszcze zostało do sprzedania? To mi się podoba. To gdzieś mamy chyba tu powieszone, czy nie? Te niebieskie. No, te niebieskie można zostawić na razie, niech sobie będzie i to też jest super. Także tak to i może niech ona sobie, o, to też mi się podoba, schowane. Niech sobie skończy malowanie obrazu surrealistycznego i myślę, że za chwileczkę... Czemu to zmywasz, kobieto? I za chwileczkę pewnie dzieciaki wrócą ze szkoły, tak więc się do Was odezwę. Okej, nasze dzieciaki wróciły ze szkoły, zaraz zobaczymy, co się dzieje, ale na samym początku rozmnożymy żabki, żeby mieć troszkę kaski. Rozbawiony, wcześniej był rozgniewany, także dziwnie, dziwnie. Jeżeli chodzi o lekcję, jest to piąteczka. O, jeszcze jeden poziom umiejętności. Tutaj też piąteczka, także fajnie, fajnie. I myślę, że jak mama już namalowała, czy to jest arcydzieło? Tak, sprzedaj do galerii sztuki, ale super. Także świetne arcydzieło mamy tutaj, czyli kolejny tutaj etap jest powoli ku ukończeniu. Zobaczymy, jak to będzie. I chodźmy sobie, podróżujmy, pójdźmy do jakiegoś klubu, mama poszuka tych ludzi z czaszkami, a dzieciaki będą tam się ogarniały. Czekajcie, czy one chcą jeść w tym momencie? Myślę, że je zjecie sobie na mieście po prostu, także może oddaj mi te żarcie, a potem sobie ogarniesz to. Także nie, do restauracji raczej nie, mama, ty też nic nie jesz, nie. Dobra, podróży. Stwierdziłam, że wybierzemy się do kawiarni Jeż i Zając, zobaczymy, co tu będzie się działo i od razu może to dzieciaki niech zamówią jedzenie, to poprosimy. Nie mogą tego zrobić, to mama niech zamówi. Zatrudnij obsługę. Już zatrudniony barista, ale dlaczego nie może nic zamówić? Spróbujmy na niego kliknąć. No niestety nie da się. A dobra, już ktoś idzie nowy. Dzieciaki. Po pierwsze tak, odrabianie lekcji, tutaj super, ale ty jeszcze nie odrabiasz, także leć do odrabianka ładnie. A mama zamówi dla was jedzonko i przy okazji zaraz będzie szukała właśnie tych czaszkowych ludzi i zamówimy sobie jedzenie na miejscu, ale fajnie na wynos można zrobić. I weźmiemy sobie kanoli, nie wiem co to jest, niech będzie. Zamów jedzenie na miejscu i niech będzie kolejna rzecz, to też te kanoli, okej, niech nam poda.
I przestawimy zaraz to dla dzieciaków. Myślałam, że to będzie większy wybór jedzenia, no ale co zrobić? A, jadłam to! To jest takie pyszne! Jadłam to we Włoszech. Pychozja.
Yeah.
Pychozja, naprawdę. Dobra, i można to schować do wyposażenia?
Mopsy. Oh.
Kurde, nie można. Dobra, dzieciaczki, przerwijcie i chodźcie sobie zjedzcie na razie. Mama tego miała nie jeść, ale okej, dobra. Więc chyba trzeba zamówić jeszcze jedno na miejscu i niech będzie to znowu te cannoli. Żebyś ty też mogła to zjeść. Matka, dawaj. Koniec tego żarcia. Znaczy, koniec. Zaraz będziesz jeść, no nie? Zaraz poszukamy też ludzi. Dawaj, dawaj, bo córeczka jest jeszcze głodna.
Yafana?
No i idź szybko, zamawiaj.
Me bloy fliffle.
<laughs> Dobra, i możesz wracać do swojego jedzonka.
Ishia.
Yibs.
I malutka, na razie niech dokończy, znaczy na razie niech skończy jedzonko. Błe! Skończy lekcję i niech zje. Chodź. A dobra, to mama już zjadła, rozumiem. Także spoko. Matka taka podzielna jest, że szok.
Mibor? Mia boya.
Dobra, mama, podejdź tu. Niech twoja córa sobie ładnie zje. Bo ona sama nie może tego zamówić, nie wiem dlaczego, ale okej. Mama, nie jedz. <laughs> Co to za smrody, fujka. Dobra, i my teraz sobie podejdziemy tutaj i poszukamy jakichś ludzi, którzy są przebrani za czachy. Może na noc wyjdą, kto wie, kto wie. Ale świrusko, ale świruje ten samochód, widzicie to? Pięknie w ogóle w tym New Christ jest. Dawno tu, znaczy New Christ, jesteśmy w Windenburgu, tylko dawno tu nie byliśmy. Tam jest ta stara część miasta za murami, a tutaj jest widok na tą nowszą. Jak widzicie, żaglówki, no taki super wakacyjny klimat, prawda? Superancko tu jest, tylko że nie widzimy tych ludzi czaszkowych. Jestem ciekawa, czy macie może jakieś parcele, na których oni najczęściej bywają. Może znacie, a może ktoś jeszcze tu przyjdzie, kto wie, kto wie. Chodźmy sobie, pogadajmy. Poprawimy humor, pogadamy, trzeba tu pogadać z różnymi ludźmi. O, tu brata mam, więc może z bratem lepiej. Michał Handryt, chodź tutaj. Opowiedz niewiarygodną historię, a nasze dzieciaki jedzą? Dobra, ty zjadłeś, także odrabiaj sobie lekcję. Jesteś trochę śpiący, no cóż. Mama chciała wam zrobić fajną taką niespodziankę na dzisiaj, żebyście mogli coś fajnego porobić. Maleńka, czemu nie jesz tego? Zjedz. Ty jesteś trochę głodna i za chwileczkę wracasz do odrabiania lekcji. To musiała przestawić. Trochę mnie to wkurza, że nie można tych rzeczy po prostu tutaj przestawiać. Jak tam rozmowa z braciszkiem.
Lamina Galpa.
A czekaj, czy coś z przyjaznych powinno być?
Vibiteb.
Ej, patrzcie, flirciarski pewnie z randki wraca, co nie?
Wabarani Zimze.
Randewu. Obejmijmy naszego braciszka, przytulmy go. O, tu byśmy mogli malować. A, zróbmy to. Obraz na podstawie zdjęcia. Jakby było ciemno, jasno, to by fajniej to wyglądało, ale teraz się światło rozpaliło, także może być super. Dobra, kończ rozmowę z bracichem.
I idź maluj. Sprawdźmy w ogóle. Ale zobaczcie, jak świetnie. Jak to fajnie wszystko wygląda. Nie mogę się doczekać tego nowego dodatku z miastem. Musi to być naprawdę super sprawa. Dobra, spróbujmy namalować na podstawie zdjęcia. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Oj, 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 oj. Oddalmy to. Trochę nie wiadomo, co mamy malować, tak szczerze wam powiem. Trochę nie. <laughs> Myślałam, że będzie jakiś widok ciekawy, a tutaj nam ta sztaluga po prostu zasłoniła. Spróbujmy namalować może po prostu oto. Niech będzie. Niech maluje. Czy nasze dzieciaki lekcje odrabiają? Słuchaj muzyki. Przyszedł im Dominik Kurek pomagać. Fajnie. No spoko.
Hobire Sorzin, Sarfo Zane, Banashor.
O nie, nie chcę tego sprzedawać. A chciałam rozmnożyć, ale się nie da.
Rasha Parpaleo.
Dobra, przy okazji będę sprawdzać, czy mamy tu ludzi czaszkowych. Być może w klubie byłoby ich więcej. Takie mam przynajmniej wrażenie, że to jest bardziej odpowiednie miejsce dla nich, ale to się dopiero to wyzwanie zaczyna, więc może. Dobra, moi kochani, ja jeszcze nie kończę odcinka, ale robię sprawdzanie waszej obecności i kto dotrwał do tego momentu, pisze w komentarzu czaszka. <laughs> Akurat taka dość zgodna z tym wyzwaniem, prawda? Praca domowa odrobiona u Igi, super, cieszymy się, ale musisz jeszcze uzyskać dodatkowe zaliczenie. Zyskaj dodatkowe zaliczenie razem, ale fajnie, ale nie, bo jeszcze brat nie odrobił. Odrabiaj, moja kochana, nie gadaj z tym kurkiem, bo on trochę cię tu rozprasza. Nie słuchaj muzyki barokowej. To nie jest zła muzyka do odrabiania lekcji, co? Myślałam, że babka przyniosła im jedzenie. Czy ty możesz im pomagać, czy tylko przyszłaś do nich? Jestem ciekawa, jak to wygląda. Chłopiec też tam ładnie odrabiaj. Jak idzie mamie?
Boy Schmezel.
Dobrze. Dobrze idzie. Rozmnożymy żabkę. A przy okazji przeglądam się ludziom, wszystkim, którzy tutaj chodzą. Zaraz będziemy mieli 10. poziom umiejętności, więc bardzo mnie to cieszy. Nocne odrabianie w barze. Ten czyta, babka byś pomogła. Ty chyba też masz dzieci, to wiesz, o co chodzi w odrabianiu lekcji. Zresztą każdy powinien wiedzieć, wiadomo, każdy do szkoły kiedyś chodził. Przynajmniej powinien, no nie? A tam jeszcze jest sztaluga, widzicie to? Fajnie. Dobra, uzyskaj dodatkowe zaliczenie. Dawaj. Ty dobrze sobie radzisz. Jak myślę, że jak dzieciaki skończą, jak mama skończy, to wszystko sobie wrócimy do domu i tam będziemy z powrotem się ogarniać, ale coś takiego innego, odrabianie lekcji gdzieś indziej. Drugi poziom umiejętności umysłowych Leon uzyskał. A czy my uzyskamy 10. poziom z malowania? Jestem ciekawa. Troszkę sobie przyspieszymy. Niestety teraz nie uzyskaliśmy. No i sprzedajmy kolekcjonerowi. Niestety nie jest to arcydzieło. Mama jest głodna, trochę chce jej się spać, a Może kawa na miejscu. A ekspresowe espresso weźmiemy sobie, albo tęgi kawowy kop. Niech będzie. Nie wiem, czy kawa jest w ciąży wskazana. Chyba nie, no ale wiadomo, to są Simsy, więc jakby możemy sobie tutaj troszkę poświrować. A tutaj taka fontanna fajna, zdobyte umiejętności umysłowe. Cieszymy się bardzo. Dzieciaczki moje kochane, może babka po prostu wam pomaga odrabiać lekcje. I dlatego jesteś taka skupiona. Chłopie, mama ci może zaraz by pomogła, jak się napije kawuczki. Oj, u niego też energia spada. Szkoda, że dla dzieci kawy nie można. Oj, szkoda. Dobrze sobie radzisz, dobrze, bardzo dobrze. Mama czeka na kawkę, czy to jest dla ciebie? Super, dzisiaj hajsu wydajemy, no nie? Wypij. Sprawdźmy, czy będzie energia leciała do góry. Powinna, bo tak na początku nie było, a teraz już tak się zrobiło. A, okej. Możesz pomóc przy odrabianiu lekcji, bo on sobie gorzej radzi, troszkę wolniej odrabia niż siostra. W sumie też później zaczął, no nie? Czy później? No jakoś tak było. Jest, słuchajcie, godzina 20:27, więc dość późno. Pijesz i pomagasz. Wszyscy się przesiadają do naszego stolika. Widzę, że ciekawie jest. Dobra, dodatkowe zaliczenie uzyskane u ciebie. A co ty potrzebujesz do szkółki w ogóle? Trzeci poziom umiejętności, to wątpię, żebyśmy teraz to zrobili. A jakie ty masz umiejętności największe? Społeczne, tak więc możesz sobie tutaj rozmawiać z jakimiś ludźmi, bądź Oskar Handryt, poznaj swojego brata, bo to brata, wujka. Poznaj wujka, akurat jakieś umiejętności umysłowe do ciebie przyjdą, więc spoko. A jakie umysłowe? <laughs> Społeczne. Także sobie poszkolisz to wszystko. Dobra, możesz jeszcze gadać z nim, rozmawiaj o szkole, dokładnie. Porozmawiaj z nim. Rozmawiaj.
Basamu.
Błagaj o nowe zabawki? Nie. Żartuj o paskudnym jedzeniu, pogadaj sobie właśnie z nim. Taka luźna rozmowa, a poczekam aż brat twój skończy odrabiać lekcję i tyle. Następnie rozmawiaj o ulubionym zwierzęciu, którego nie posiadasz. Czy ty odrabiłeś lekcję? Halo? Masz odrobione? Dokładnie. No to wracamy do domku wszyscy. Dobra, dobra, jesteśmy w domu. Widzę, że dzieciaki nasze no są dość śpiące. Fajnie byłoby, gdyby jeszcze mój chłopczyk jedyny w tym domu, Leonik, coś zrobił z lekcji, znaczy z lekcji, z tego poziomu. To byśmy mogli mu jutro zrobić urodziny. Fajnie by było. A nie brakuje mu dużo, są to umiejętności społeczne, także chodźmy, niech on poćwiczy, niech postara się chociaż troszeczkę, zanim pójdzie spać. Także ćwicz przemowy. Spróbuj się uspokoić, czy wy to widzieliście? Ty jesteś głodna, spać się chce, ale na samym początku spanko, najwyżej się przebudzisz. No w sumie jakaś kolacja też by się przydała, więc dobra, kolację na początku. Co możemy zjeść? Zupa z małży, dobra, weź porcję. A u mamy co? Mamie też się chce spać.
Ale wiesz co, musimy cię wybudzić, bo ja jestem przekonana, że wybudzi cię prędzej pęcherz, niż ty pójdziesz spać, także tak to wygląda. Ciemno, ciemno, nie widać simów żadnych. Tak sobie myślę, jakbyśmy się przeprowadzili w imprezową okolicę, byłoby dość ciekawie. Może wtedy właśnie byśmy mogli spotkać jakichś simów. Dobra. Nie spuszczaj tam wody, później to zrobisz. Do spanka. Ty ćwiczysz? Tak, uda mu się, ale energii słabo. To jeszcze rano trochę poćwiczy. Mała je, już widać troszkę najedzona, jak zje, to pójdzie spać. O, szklanka po wodzie, przecież mama zostawiła, zapomniałam o tym na śmierć. Mamuśka śpi, synek ćwiczy, ale przerwiemy mu te ćwiczenia i niech pójdzie do mamy spać, bo już jest tak wykończony, że szybciej się w tym łóżku wyśpi. I moi kochani, na ten moment w tym odcinku to było na tyle. Mieliśmy masaż, mieliśmy nową ciążę, nowe wyzwanie czaszkowe, także dzieje się, dzieje i w kolejnym odcinku właśnie myślę, że też z tymi czaszkami coś porobimy. Jeżeli ktoś już zaczął to wyzwanie, możecie dać mi porady odnośnie tego. Oczywiście możecie też napisać propozycję na imię dla kolejnego dzieciaczka, też z chęcią skorzystam z tego i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeżeli się podobało, to poproszę o kciuki w górę i zapraszam do zasubskrybowania kanału. Na dole czerwony przycisk subskrybuj i do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaczki. Pa, pa!